Znajdujemy się w dzielnicy miasta Bełchatowa Grocholice. Za chwilę zostanie tutaj uroczyście odczytany akt stanowiący o wpisaniu tutejszej jednostki Straży Pożarnej do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. W jaki sposób władze straży miasta oraz powiatu podsumują działalność strażaków oraz jakie są plany na przyszłość, dowiemy się już za chwilę. E, witam serdecznie. Proszę powiedzieć, co dla samego powiatu oznacza tak ważny dzień jak ten dzisiejszy, czyli wpisanie jednostki do Krajowego Rejestru.
Włączenie kolejnej jednostki to poprawa bezpieczeństwa mieszkańców miasta i powiatu bełchatowskiego. To już szesnasta jednostka w powiecie, która działać będzie w ramach Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Mam nadzieję, że wszystkie te jednostki sprawiają, że w połączeniu z Państwową Strażą Pożarną mieszkańcy powiatu mogą czuć się bezpiecznie, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo pożarowe i bezpieczeństwo na drogach powiatu bełchatowskiego.
Skosztuj prawdziwej latynoskiej kuchni i rozsmakuj się w egzotycznych smakołykach. Zapraszamy na pyszne zestawy obiadowe, a w soboty na koncerty z muzyką na żywo. Zamówienia z dostawą do domu cztery cztery sześć trzy trzy pięć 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 pięć. W Buenos Aires sprostamy nawet najbardziej wymagającym okazjom. Z przyjemnością organizujemy imprezy rodzinne, okolicznościowe, prywatki i inne. Buenos Aires to gwarancja dobrego smaku i przyjemnej atmosfery. Ulica dziewiątego Maja dwa.
Firma Motogaz Cieplowski, którą prowadzę, istnieje już od dwudziestu jeden lat. Zajmujemy się głównie montażem instalacji gazowych. Jesteśmy autoryzowanym serwisem marki S T A G. Producentem jest spółka A C z Białegostoku, jedna z trzech największych firm produkujących instalacje gazowe na świecie. Robimy również cały zakres mechaniki pojazdowej z wyjątkiem geometrii. Prowadzimy wymianę oleju, obsługę ogumienia i klimatyzacji. Znajdziesz nas przy Rynku Grocholskim jedenaście.
Co z kolei świętującą dzisiaj jednostkę wyróżnia na tle innych jednostek znajdujących się na terenie naszego powiatu?
Przede wszystkim wyróżnia dosprzętowienie. Przez ostatnie osiem dziewięć lat ta jednostka była systematycznie przez władze przede wszystkim miasta Bełchatowa i prezydenta Marka Chrzanowskiego doposażana w sprzęt. Jak widzimy, trzy samochody pożarnicze w pełni w środku wyposażone, w pełni przygotowane do świadczenia usług, że tak powiem kolokwialnie, na rzecz bezpieczeństwa przeciwpożarowego, ale także likwidowania miejscowych zagrożeń i skutków wypadków drogowych.
I samochód, który w ubiegłym roku jednostka zakupiła, zamknął cały krąg potrzeb tej jednostki. Teraz możemy z dumą powiedzieć, że jesteśmy jednostką, jedną z lepiej jednostek wyposażonych w powiecie.
Co dla samej jednostki znaczy tak ważny wpis, jakiego dokonano?
No, dla całej jednostki to jest wielki zaszczyt dostać się do krajowego systemu, a zarazem to są to, jak tu powiedział brygadier i, i, i generał, są to duże, większe też obowiązki. No ale sądzimy, że jako jednostka jest, jest dużo młodzieży, jest tego, że po, po, podołamy tym, tym trudom, które tego. Najważniejsze, że udało nam się dostać i długo na, na to czekaliśmy.
Proszę powiedzieć, czy jest taka szczególna lista działań, zadań, może zasług, które musiały być spełnione, aby doczekać tego dzisiejszego wyjątkowego dnia?
No tak, yy, przede wszystkim to, że mieliśmy dużo, że jednostka bierze czynny udział, jest dużo wyjazdów. Mogę się pochwalić tym, że nasza jednostka, pomimo że nie była w krajowym systemie, zajmowała chyba siódme miejsce, jeśli nie, nie, nie są chyba siódme miejsce w jednostkach, które były w krajowym systemie. Także jest to, przede wszystkim to musi być wyposażenie samochodu, sprzętu, ludzi, no i wyjazdy.
Czy Straż z Bełchatowa podejmuje jakieś działania, które typowo wspierają jednostkę, dzisiaj świętującą jednostkę z Grocholic?
Państwowa Straż Pożarna od lat współpracuje z ochotniczymi strażami, również z Ochotniczą Strażą O S P Grocholice. Na co dzień odbywa się to w ten sposób, że druhów, którzy są członkami tej jednostki, szkolimy. Są to różnego rodzaju szkolenia, szkolenia szeregowych, szkolenia naczelników, szkolenia z zakresu ratownictwa technicznego czy też z zakresu ratownictwa medycznego. Organizujemy uroczystości, pomagamy w zorganizowaniu uroczystości, wspomagamy na tyle, na ile możemy.
Po raz pierwszy nasza jednostka jest wpisana do Krajowego Rejestru Jednostek Ratowniczo-Gaśniczych. I stało się to w roku siedemsetlecia nadania pierwszych praw miejskich Grocholicom. I dlatego to jest niezwykłe wydarzenie dla nas, dla całej społeczności, ponieważ straż zawsze była tą grupą, która niosła tą, ten patriotyzm lokalny, to najwspanialsze przesłanie, którego nie zniszczyli żadni wrogowie, ani podczas okupacji, ani podczas długotrwałych zaborów. I to odżywa właśnie w straży, a szczególnie ta straż, która ma swoje pierwsze zapiski już w tysiąc osiemset czterdziestym drugim roku, kiedy to y, naczelnik Grocholic y, wtedy razem ze swoją drużyną ogniową ratował Bełchatów przed bardzo, bardzo groźnym pożarem.
W księgarni Eureka kupię książki z każdej dziedziny i dla każdego. Przecież są tu nie tylko podręczniki i artykuły do szkoły. Cały asortyment sklepu obejrzysz i zamówisz dzięki stronie internetowej w w w kropka eureka bełchatów kropka p l. Siłownia, pole dance studio, treningi personalne i dietetyka. Taniec towarzyski, zumba, step, aerobik, zdrowy kręgosłup, joga, tabata i inne. Profesjonalna i wykwalifikowana kadra instruktorów. Treningi i zajęcia dobierane do potrzeb, możliwości oraz wieku. Fitness and Dance Studio ma propozycje również dla Ciebie. Osiedle Dolnośląskie sto czterdzieści osiem E.
Czy takie wydarzenia, to, które dzisiaj świętujemy, motywuje do jeszcze większego wykazywania się w swoich czynnościach, jakie tutaj Pan wykonuje?
Jak najbardziej. Szczególnie jest to dla mnie, jako już człowieka, który ma troszeczkę wiosenek za sobą, jest to niezwykłe wydarzenie, tym bardziej, że ta jednostka odżywa swoją nową treścią. I jak Państwo widzieli, jest bardzo liczna grupa młodzieży, która do nas tutaj przychodzi. I to jest najpiękniejsze przekazanie właśnie tej, tego doświadczenia naszego, tej, tej przedsiębiorczości do młodzieży, która według wielu ludzi tylko, że siedzi w internecie czy przesyła es em esy. Jak widzieliście Państwo, tutaj są razem z nami i to jest wspaniała sprawa.
Czego życzyłby Pan druhom z Grocholic w związku z dzisiejszą uroczystością?
Tak naprawdę jak najmniej wyjazdów, jak najmniej pożarów, jak najmniej zdarzeń. Tego najczęściej sobie strażacy życzą. No, życzyłbym również dalszego rozwoju jednostki, bo widać, że potrzebny jest remont strażnicy, wyremontowanie pomieszczeń garażowych.
Życzę im, aby mieli jak najmniej wyjazdów. Tych wyjazdów oczywiście takich wezwań na syrenę. Chcemy, aby ta jednostka służyła społeczności lokalnej. Służyła nie tylko jako pomoc dla ratowania mienia, zdrowia i życia, ale przede wszystkim integrowała i łączyła lokalną społeczność. W Grocholicach właśnie poprzez straż pożarną łączymy pokolenia.
Dzisiejsze wydarzenie jest niewątpliwie okazją do uroczystego świętowania przez wszystkich druhów. Mamy nadzieję, że jest ono również motywacją do dalszego działania, które zapewni przedłużenie decyzji o wpisie do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego, która wygaśnie w roku dwa tysiące siedemnastym, czego życzymy jak najbardziej wszystkim druhom Straży w Grocholicach.